Dziś w odwyku odpowiem na pytanie, gdzie mieszkał Jezus. A najpierw będzie quiz. Zgadnij, gdzie mieszkał Jezus. 3 do wyboru masz możliwości. W Jerozolimie, Betlejem, w Nazaret. Zgaduj. Dla tych, co im się spieszy, od razu podaję prawidłową odpowiedź. Jezus mieszkał w Kafarnaum. No, więc nikt nie zgadł, bo nie mógł, bo zadałem nieuczciwe pytanie. W ogóle na okoliczność tego, że ja tu mieszkam właśnie w nowym domu, moja własna nowa trawa, to taki odcinek, bo jakoś chyba go nie za bardzo jest ta odpowiedź. Jak szukasz w internecie, gdzie mieszkał Jezus, to wcale nie tak łatwo znaleźć. Nie tak łatwo też wyczaić to z Biblii, bo nigdzie nie jest napisane tak wprost: Jezus mieszkał tu i tu, że zameldowany tu, zamieszkał tam i tam. Bierze się to z kilku powodów, a na przykład najważniejszym powodem tego, że nie jest tak napisane, jest różnica między znaczeniem słowa mieszkać dziś, a znaczeniem słowa mieszkać kiedyś i między znaczeniem słowa mieszkać tu i znaczeniem słowa mieszkać tam, czyli tam w Jerozolimie i okolicach, na terenach Izraela, pustyni i tak dalej. Ale najpierw dlaczego Kafarnaum albo Kapernaum? W ogóle słowo się wzięło od Kafarnahum hebrajskiego, a też się zdziwiłem, bo myślałem, że to z łaciny, nie? Ta końcówka um, a wcale nie, bo z hebrajskiego kapar albo kafar to znaczy wioska, a Nahum to jest imię tego proroka. Podobno to legendarne miejsce, gdzie ten projekt Nahum mieszkał, który w Biblii występuje, w księgach proroków. A dlaczego kafar albo kapar? Bo F i P po hebrajsku to jest ta sama litera. Zresztą jak sobie wymówicie F i P, to się tak samo układają usta, tylko jedna jest wybuchowa, druga nie. Więc tak w sumie to nawet nie wiadomo, jak to wtedy wymawiali, może pół na pół tego, pół tego, może raz tak, raz tak, ja nie wiem. Zresztą do dzisiaj na przykład w hiszpańskim W i B wymawia się tak samo, znaczy pisze się wymiennie, tą literę się stosuje. Jeżeli jest na początku, to się wymawia B, a w środku W, układa się też tak samo usta, więc to ta sama historia jest w hebrajskim P i F. No, więc mieszkał w Kaparnaum albo Kafarnaum, jak to chce, albo Kaparnahum, albo coś takiego. Tam mieszkał. Skąd wiadomo? Skoro nie jest napisane wprost. A bo jest bardzo dużo śladów. Jak się prześledzi i uważnie poczyta, jak już raz wiesz, gdzie mieszkał i sobie poszukasz wszystkich fragmentów ze tym słowem, z nazwą miejscowości, to już będzie jasne. Tylko mówię, wpaść na koncepcję jest trochę trudno. Na przykład w Ewangelii Mateusza jest powiedziane wprost, że wyprowadził się z Nazaret i zamieszkał w Kaparnaum. A w Ewangelii Marka jest przy opisach, kiedy on się znajdował w Kafarnaum, jest napisane, że był w domu.
To jest jedyna Ewangelia, gdzie tak wprost jest napisane, był w domu, czyli w Kafarnaum. No, w ogóle historia jest taka, że Jezus przebywał, w ogóle jest kilka miejscowości związanych z nim, jak wiadomo, czyli Jerozolima oczywiście, Betlejem, gdzie się urodził, Nazaret, gdzie się wychował, Kafarnaum, gdzie właśnie miał dom i na przykład Betsaida, się, tak? Betsaida, nie pomyliłem nazwy? To tak, to jest ta wiadomość pod Jerozolimą, gdzie miał przyjaciół, Łazarza, Martę, Marię. Dlaczego tam? Bo on tam bywał w Jerozolimie dosyć często, więc musiał sobie znaleźć miejsce do spania i akurat tam miał przyjaciół, co jest bardzo realistyczne to wygląda. W ogóle od tego trzeba zacząć, żeby ogarnąć sobie, jak wygląda Jerozolima i gdzie te wszystkie miejsca są, bo ich jest po prostu za dużo, no 4 to już jest za dużo i już tak trudno sobie wyobrazić. Więc znalazłem w internecie najprostszą możliwą mapkę Izraela, banalnie prostą, żeby wywalić te wszystkie komplikacje i mniej więcej ogarniać, jak się czyta Biblię, gdzie tam się co dzieje. To jest bardzo proste tak naprawdę, nawet bez mapki. Ja już mówię. Więc wyobraźcie sobie, Izrael to jest taki wzdłuż kraj, taki pasek z góry na dół, przez środek idzie rzeka. I na górze, górny obszar to jest Galilea, w środku jest Samaria, na dole jest Judea. Na południu jest to, co najważniejsze, tam jest Jerozolima i no, tam się wszystko dzieje, centrum, stolica i tak dalej, taka Warszawa, tam jest na terenie Izraela, ona jest na samym południu. Jezus mieszkał na samej północy, w Galilei, na tak zwanym Zadupiu. Mieszkał na Zadupiu Zadupia, ponieważ Palestyna to generalnie było zadupie Imperium Rzymskiego, a Galilea było zadupiem Palestyny, a Nazaret było zadupie tego zadupia Palestyny. Także już się gorzej nie dało mieszkać, w największej dziurze możliwej mieszkał Nazaret i trudno się dziwić, że się z niej wyprowadził, bo no, nie da się tam chyba specjalnie mieszkać. W Biblii są takie ślady mentalności ludzi. To prawda, Jezus to jakoś tak generalizował kulturalnie, że prorok nigdzie, że prorok nie jest prorokiem we własnym domu. A tak naprawdę chodzi o to, że jak wrócił do Nazaret, kiedyś tam po jakimś czasie, to nikt nie chciał mu uwierzyć w nic i wszyscy go tak patrzyli jakoś na niego krzywo i mówili, że zacytuję, że weź i zrób te same wielkie rzeczy, o których słyszeliśmy, że robiłeś Kafarnaum. To zrób, weź to i zrób tutaj. Gdzie tu, gdzie cię wszyscy znają, a przecież w ogóle co to ma być, to z nas jest, z naszego miasteczka, za kogo on się uważa, bla, bla, bla. To jest taka mentalność ewidentnie małomiasteczkowa, jak widać ludzie się nie zmieniają nigdzie i I nigdy. No bo tak samo można sobie wyobrazić jakieś małe miasteczko w Polsce, gdzieś na końcu świata, lepiej na wschodzie, gdzieś tam pod Lublinem powiedzmy, i gdzie 5000 ludzi mieszka i więc wszyscy się znają i nagle się pojawia ktoś tam, jedzie w świat i zostaje biznesmenem, wraca i wszyscy na niego patrzą krzywo i w ogóle. To mniej więcej coś takiego by miało tam miejsce. Więc tak, na północy, jeszcze raz powiem, jest Galilea i tam głównie Jezus się zajmował ludźmi tam. Tam robił większość rzeczy, tam mieszkał, tam się wychował, tam znalazł apostołów też, łaził dookoła tego jeziora dużego, co jest w Galilei, i Galilejskie jezioro, no i tam się rzecz głównie dzieje. Teraz tak, na samym południu z kolei jest stolica Jerozolima i tam się dzieją wszystkie te ważne rzeczy, kluczowe, łącznie ze śmiercią. Nie? Więc Jezus podróżował przez cały kraj z północy na południe kilka razy. Po samym w środku tego, między Galileą a Judeą, jest Samaria. Samaria to jest takie Kielce jakieś, nie, może nie Kielce, trudno to porównać do czegoś tutaj. Tam byli ludzie sprowadzeni z zewnątrz i nie lubili ich Żydzi rodowici. To byli takie kundle, takie mieszanina. No więc Samarytankę, którą Jezus spotkał, to spotkał w drodze, a w drodze był najprawdopodobniej dlatego, bo szedł na jakieś święto do Jerozolimy albo z niego wracał. No bo normalnie sobie mówię, mieszkał na północy na tym swoim zadupiu, a chodził do Jerozolimy na większe święta, na które każdy pobożny Żyd musiał chodzić. No i nawet pewnie chciał, bo co miał robić w domu? Telewizję oglądać? No. Więc tak było. Więc na tej północy Kafarnaum znajduje się na samym brzegu jeziora Genezaret. No to tłumaczy, skąd tylu rybaków i tak dalej, skoro Jezus tam mieszkał. Nazaret, gdzie się wychował, jest jakieś 30 kilometrów w linii prostej na południowy zachód od Kafarnaum. Więc będę traktować już Kafarnaum jako jego bazę, jako jego dom, zgodnie zresztą z Biblią. To jest trochę dziwne, że Jezus nie mieszkał w centralnej części kraju. Właściwie aż tak dziwne tak naprawdę nie jest, ale no, bo tam nic nie ma, tam jest pustynia i Samaria, no to gdzieś musiał. Ale że nie mieszka na przykład w Jerozolimie. No może i trochę dziwne, ale tak było, no. Co poradzić. Więc mieszkał na północy, więc miał daleko i musiał dużo podróżować, co ma swoje plusy. Mieszkał więc na tej północy w Kafarnaum, jak to wyraźnie wskazuje Biblia, znaczy mieszkał jak mieszkał. To właśnie mówię w znaczeniu takim trochę dzisiejszym, ale to jest niedokładne. Ale mówię, jak w ogóle wyglądała historia? Więc tak, urodził się w Betlehem, które jest kawałek od Jerozolimy, czyli na południu, w tej części biznesowej, w tej części oficjalnej, politycznej stolicy. Dlaczego? No, tam macie wyjaśnione, no, w historia urodzenia Jezusa i tak dalej. Po prostu nie było nigdzie miejsca pewnie w Jerozolimie. A Betlehem jest dosyć niedaleko, to go tam najbliższe miejsce, gdzie była karczma czy coś. Dobra, mniejsza z tym.
W Betlehem się w każdym razie urodził. Nie, zaraz, nie, bo tam, nie, oni nie szli do Jerozolimy. Co ja plotę? Przecież oni szli, był jakiś spis mieszkańców i ten. I rodzice Jezusa tam szli, żeby się spisać czy coś do rodzinnego miasta. No, mówię, mniejsza z tym, nieważne, tam się urodził, czyli bardzo daleko od Nazaret, w ogóle na przeciwnym końcu kraju. No i potem jakiś czas wyemigrowali do Egiptu, czyli to akurat blisko mieli dosyć. Albo najpierw poszli do domu, no nie wiadomo, to tak szczegółowo Biblia nie mówi. Ale w każdym razie urodził się na południu w Betlehem. Mieszkał potem, jak był mały, wychowywał się w Nazaret, czyli zadupił tego totalnym zadupia. A później, jak już wziął sprawy w swoje ręce, to przeniósł się na północny wschód do Kafarnaum czy coś. Dlaczego? No nie wiem dlaczego, ale można się domyślić. Tak naprawdę jak się doczyta Biblię, to się wszystko robi bardzo logiczne, takie realistyczne. No więc powodem mogło być to, że w Nazaret się nic nie działo, bo to kompletne zadupie, tam nikogo nie ma. No. To nie było, nie leży na szlaku handlowym ani nic, był jakiś zapomniany kompletnie wiocha. Natomiast Kapernaum, o, to inna sprawa, bo to leżało nad samym morzem, więc wiadomo, tam się nad morzem w tamtych czasach to większość, dużo więcej możliwości daje, interesy, rybołówstwo, łódeczki, robienie i takie różne. I w ogóle obecność wody to też pomaga trochę. No i tam było, Kapernaum było dużo bardziej, no na pewno musiało być dużo bardziej takie żywe. Coś jak Wrocław w porównaniu z Lublinem. Ja nie wiem, czy ktoś to kontaktuje. Kontaktujecie trochę? No, więc tam poszedł, bo tam było skrzyżowanie trochę kultur, to już był koniec terytorium Izraela, dookoła były inne tam kultury i w ogóle kraje, jakby trzeba zwiewać, może tylko się przydało. Generalnie tam się więcej działo, no, o to chodzi. I byli bardziej otwarci, dynamiczni ludzie i różnorodność większa. No, więc wziął się, wyniósł, poza tym 30 kilometrów to jest akurat taka odległość nie za duża, więc no, blisko domu jeszcze, ale już na tyle daleko, żeby rodzice nie zawracali głowy. Bardzo to jakoś logicznie. Niektórzy próbują udowadniać, ale to ja już nie wiem na jakiej podstawie, że Jezus miał własny dom. Nieruchomość se postawił, i bo czytał książki Kiyosakiego i inwestował w nieruchomości i coś jakieś takie sprawy. No niespecjalnie się to klei kupy, bo gość, który inwestuje w nieruchomości, to nie jest gość, który potem jak 5000 ludzi go opada, żeby posłuchać, co ma do powiedzenia, to ma tylko go stać na 5 bochenków i 4 ryby, żeby im porozdawać. No to nie jest biznesmen, ani nawet gość, który żyje z wynajmu. Nie, w ogóle nie wiadomo, co on miał w tym Kafarnaum, bo to nie jest napisane. Mógł mieć własny dom, mógł być u kogoś znajomego, mógł być u któregoś z tych apostołów, może to było Piotra, cholera wie, może innego ucznia, może pusta rudera stała, nie wiadomo w ogóle. To mogła być równie dobrze jaskinia jakaś i tyle, którą se znalazł. Nie wiemy, ale tyle wiadomo, że tam mieszkał.
No, więc było tak, mówię jeszcze raz. Betlejem się urodził, potem Nazaret się wychowywał, mieszkał w Kapernaum, tam była jego taka baza główna, wypadała. Tam se wracał odpocząć czy coś. I jeszcze miał kilka ulubionych miejsc. W Jerozolimie robił wszystkie te rzeczy, które są ważne i które najbardziej znane są, bo tam była stolica, jak mówię, i ten. Tam trzeba było iść na święta, tam była świątynia i do świątyni też chodził często. Więc generalnie dużo podróżował. Jego wybór lokalizacji wydaje się dziwny z takiego praktycznego punktu widzenia. No dlaczego? No tak jak ja, weźcie se mnie, na przykład ja jestem grajkiem, na YouTube publikuję, albo jestem jednocześnie dziennikarzem i jakiś tam szukam tematów, dużo potrzebuję kontaktu z ludźmi i tak. Gdzie powinienem się znajdować? Powinienem się znajdować w Warszawie. No i właśnie jestem w Warszawie, bo to jest logiczne, nie? Jest to jak najbardziej logiczne, a on zrobił odwrotnie. Wyjechał na najdalsze możliwe zadupie, tam se mieszkał i potem dojeżdżał do Warszawy tamtejszej 130 km w linii prostej jest. A jak tak realistycznie patrząc, to pewnie ze 150. No więc się sporo trzeba nałazić. No to nie mieszka się w miejscu, jak się chce brać udział w życiu politycznym, które jest oddalone od stolicy o tydzień drogi. No to jest bez sensu. Więc dlaczego taki wybór? No bardzo dobre pytanie i trzeba się trochę podrapać i pomyśleć. No po pierwsze dlatego, że nie żył w takich czasach, że trzeba załatwiać wszystko już na teraz. Czasy były wolniejsze, więc przejść się przez tydzień gdzieś to nie był jakiś specjalnie trudna sprawa, po pierwsze. Po drugie uważam, że dlatego, bo to mu dawało okazję i możliwość łażenia po całym kraju. Przy okazji różnych tam praktycznych rzeczy. Na przykład, że jedzie na święto, na to załatwiać coś tam. Więc przy okazji, jak tam 3 razy w roku trzeba było jechać, każdy powinien jechać do tej Jerozolimy, to 3 razy w roku przeszedł się przez cały kraj. To mu dawało okazję poznać nowych ludzi, pogadać z Samarytanką, spotykać się, cuda robić i tak dalej. No i się robił znany tak naprawdę w całym kraju, a nie tylko w stolicy. To po pierwsze. Po drugie też, albo to już po drugie, po któreś tam następne, Jezus się bardzo skupiał na takich małych ludzikach z różnych małych miejsc, a nie na wpływowych, tak jak to dziś się robi, że się uderza do najbardziej wpływowych, znanych ludzi i oni tam dalej już robią jakiś wpływ. Nie, on robił w ogóle odwrotnie i bez sensu. To znaczy gadał z ludźmi, którzy nic nie znaczą, na jakichś zadupiach kompletnych. Ciekawe, no nie? Bo pokazuje, jak inne w ogóle podejście miał do wszystkiego. Najbardziej znani rabini oczywiście mieszkali w Jerozolimie. Znaczy tak naprawdę ja nie wiem, ale zgaduję w ciemno, że tak było. Że no, na bank mieszkali w Jerozolimie.
Bo gdzie mieli mieszkać? Tam była świątynia, tam było centrum edukacyjne, polityczne, ekonomiczne i każde inne. Także się to założę, że wszyscy faryzeusze, członkowie Sanhedrynu, to oni na bank musieli mieszkać w Jerozolimie. No jak załatwiać coś w Radzie 70 ludzi, którzy rządzili religijnym życiem kraju? No jak mieli to robić praktycznie, gdyby każdy mieszkał w jakiejś Galilei na zadupiu i musiał przez tydzień iść, żeby się umówić na spotkanie z drugim gościem, żeby coś decydować. Nie, no na pewno mieszkali wszyscy w Jerozolimie. A ten nie. Wziął i się wyprowadził gdzieś tam w cholerę dalej. No i to jest coś pouczającego w tym. Przypominam, że to mówimy cały czas o Jezusie, którego cała koncepcja, nie, tego chrześcijaństwa polega na tym, wiem, że wszyscy już dawno zapomnieli o tym, ale tak naprawdę polegało na tym, żeby go naśladować w jego sposobie myślenia, w działaniu, postępowaniu. Co to nam mówi o tym, jak powinniśmy naśladować Jezusa? No nie, wyjechać do Wąchocka? No może, no nie wiem. Ale jakoś on tak robił, no. Wyjechał gdzieś tam do jakiegoś Szczecina i dojeżdżał sobie do Warszawy raz na jakiś czas, a robił swoje w jakimś tam zakątku świata i tyle. I jemu to wystarczało. Dziwne, nie? Tak, teraz jeszcze o mieszkaniu. Wydaje się z perspektywy tu i teraz, czyli 2016 roku i Polski, że mieszkanie to jest ważna sprawa. No każdy, w ogóle w Polsce ciągle obowiązuje ten idiotyzm pod tytułem meldunek, więc każdy jest przypisany do miejsca, ale w Polsce to ma trochę, w tych czasach i w tym klimacie to ma sens. No jak tutaj przez pół roku jest zima, no to nie można sobie spać byle gdzie. No gdzieś musisz jednak spać, bo weźmiesz, zamarzniesz. Musisz gdzieś mieć, musisz mieć dużo ubrań, musisz je gdzieś prać, żeby mieć prać, musisz mieć prąd. Nie, żeby mieć prąd, to musisz mieć jakiś już większy dom, bo w namiocie się nie da i musisz mieć kanalizację i takie rzeczy. Dlatego mieszkanie tutaj się wiąże z dużym nakładem tam kosztów, organizacji i tak dalej. No. Ale w Izraelu tak nie jest. Znaczy jest może teraz, ale tak nie było. Po pierwsze to jest sprawa klimatu. Tam, gdzie jest ciepło przez cały rok generalnie, tam nie ma się co przejmować tym, gdzie się mieszka. Jak poleciałem do tego Izraela, w sumie tylko w Jerozolimie i okolicach byłem, ale wystarczyło mi to, żeby zakontaktować parę rzeczy, które nie wynikają z tego, jak się czyta Biblię. Tam jest po prostu ciepło, tam jest gorąco, tam jest pierońsko gorąco. Tam nie ma specjalnie potrzeby przejmować się mieszkaniem. Tam sobie tylko trzeba znaleźć miejsce do spania. No tam nie zamarzniesz, a jak masz, znaczy nie wiem, no dzisiaj to jeszcze pozostaje kwestia jedzenia, tam prania i takich innych rzeczy. Ale wracając do czasów tamtych, kiedy człowiek jakby nie potrzebował tyle dupereli dookoła siebie, co dzisiaj, prądu, kamer, telewizji, internetu i wszystkiego. Nie był tak uzależniony od tego, nie musiał mieć telefonu, no to życie było dosyć proste i nie wymagające żadnego stałego miejsca.
Wtedy była wolność. Dzisiaj żyjemy jak niewolnicy, albo jeszcze gorzej. W tym, że nie, już nawet nie mówię, że nie będę wymieniał tych wszystkich rzeczy, od których jesteśmy uzależnieni, ale dziś mi chodzi o uzależnienie bardziej od rzeczy właśnie, a nie od tam władzy czy innych takich. Nie, no po prostu mamy dookoła siebie tyle przedmiotów i no jak się przeprowadzałeś, to wiesz, o co chodzi. No. A jak nie, to się przeprowadź, to zobaczysz, ile masz dupereli tak naprawdę. Nawet jak masz minimalną ilość, to są rzeczy, no musisz mieć jakąś tam ilość ich. Nawet jak jest minimalna ilość, to ich jest dużo, bo musisz je tutaj mieć, no. Mówię, tutaj nie ma, że jest w zimie 20 stopni, ani nie jest tak, że nie potrzebujesz nic, żeby sobie żyć, no. Musisz mieć dokumenty choćby i musisz mieć prąd, no i już, po zabawie. I musisz mieć trochę ubrań i znowu problem. Więc tak, w tamtych warunkach mieszkanie było takie, można było żyć bardzo koczowniczo. Więc to, że Jezus mieszkał w Kafarnaum, nic specjalnie nie znaczy. To nie znaczy tak jak dzisiaj, że był jakoś uczepiony do tego miejsca. No nie był uczepiony, bo mógł sobie spać, gdzie mu się tam podobało następnego dnia. I to nie że był jakimś znowu włóczęgą, czy tam żebrakiem, czy wyrzutkiem, bo nie miał jakiegoś domu. Nie, bo to nie było takie znowu potrzebne ani niezbędne. Miało to dużo plusów, bo daje właśnie wolność takie życie. Możesz sobie chodzić od człowieka do człowieka, spać u kogoś tam na dachu albo gdzieś, bo to nie jest jakiś specjalny problem. Tak samo z jedzeniem też nie było specjalnie problemu, bo wszędzie rośnie. No jest ciepło cały czas. To nie jest, że masz zimę i co, nie wyrośnie ci banan w centrum Warszawy w grudniu. A tam wyrośnie, no to znaczy banan jak banan, coś tam wyrośnie zawsze. No, więc mówię, to nie jest jakiś problem, zwłaszcza jak się jest z kimś znanym i się robi coś publicznie, no to w takich okolicznościach właśnie, gdzie życie nie wymaga wielu tobołów, nie? Ani nie jest zimno i jakoś trudnych warunków nie ma środowiskowych, no to przecież żaden problem przez cały rok w ogóle chodzić sobie od znajomego do znajomego, od fana do fana i tam sobie mieszkać, póki nie potrzebujesz dużo rzeczy. No ubrań to oni mieli, to wynika z samej Biblii, ile oni mieli ubrań. No więc jak Jezus mówi, żeby nie brać dwóch sukien, czy tam, albo jedną parę butów i to wystarczy, no znaczy w ogóle niczego nie brać. Nic. Po prostu człowiek miał tak, jak stoi, tak żyje i jemu to wystarczy. No to w takich okolicznościach znowu wracam do kwestii mieszkania. Co to znaczy mieszkać gdzieś? Nic specjalnie, że tam sobie przebywasz, ale nie jesteś uwiązany, możesz za tydzień mieszkać zupełnie gdzie indziej. No, więc tak to należy rozumieć, dlatego może nie jest to jakoś specjalnie ważna kwestia, gdzie Jezus mieszka. Ale z drugiej strony warto wiedzieć, że w tym Kafarnaum bardzo długo siedział i generalnie tam miał dom.
Co to znaczy, że tam miał dom, to właśnie tego nie wiadomo. Może tam miał książki, czy co, zwoje se trzymał, jakieś pamiątki <laughs> rodzinne, zdjęcia. No właśnie chyba nie, nie? Bo nie było takich rzeczy, nawet nie miał co trzymać. A on się też specjalnie nie przejmował gromadzeniem rzeczy, nic prawie nie miał. Są fragmenty z Biblii, gdzie Jezus jakoś tak narzeka na to swoje włóczęgostwo lekko i tak, no bo może mu smutno trochę, i mówi, że no lisy mają gdzie spać i jakieś wróble, a Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy skłonić, tak mówi. No, czyli no, ten dom w Kafarnaum to chyba nie uważał jednak za dom, może to jednak był gościem tam u kogoś na dłużej, bo by tak chyba nie mówił, nie? No nie wiem, właściciel jakichś dwóch domów, co je wynajmuje, to nie mówi, że no wszyscy mają gdzie mieszkać, a ja to biedny się tułam. No stary, masz dwa domy, weź, że się zamknij, zgłupiałeś. Więc chyba nie jednak, bo tak pewnie nie mówił, nie pasuje to w ogóle do obrazu. No, kwestia mieszkania. Dobra, jakie z tego w ogóle wnioski płyną, że se mieszkał w Kafarnaum i że se tak podróżował? No nie wiem, pierwszy wniosek to już mówiłem. Naśladowanie Jezusa w takim praktycznym wymiarze, w tym aspekcie mieszkania może warto robić. No może warto ponaśladować. No w każdym razie prześledzenie tego i zastanowienie się, dlaczego mieszkał tak, jak mieszkał, tam, gdzie mieszkał, pokazuje jakiś sposób jego myślenia, jakąś jego mentalność. Na pewno nie bał się zadupia, na pewno nie szedł tam, gdzie jest większy ruch, większa sława czy coś. Także ja trochę źle robię, może tak, bo ja akurat idę tam, gdzie się dzieją rzeczy. Z drugiej strony, no jednak łaził tam, gdzie się dzieją rzeczy. Na pewno wnioskiem jest takim, że lubił podróżować, a może jak nie lubił, to tego nie unikał i to po prostu robił. Tak se stworzył warunki życia, żeby dużo podróżować, dużo mieć kontaktów z ludźmi po drodze. Podróżowanie w ogóle jest jakąś taką częścią jego stylu życia w ogóle, tego całego Jezusa. No przecież ciągle co się nie dzieje, co o nim czytamy, to było w drodze, prawie cały czas. Więc po co mu ten dom był? No właśnie po nic, dlatego to pytanie trochę nic nie daje, czyli pytać, gdzie Jezus mieszkał. No. Ale gdzieś mieszkać trzeba w Polsce, tu i teraz nie ma wyjścia, więc jakie wnioski dla nas? No nie wiem, możesz mieszkać tak, żeby wymusić swoją decyzją, gdzie mieszkać, na przykład więcej kontaktów z ludźmi albo większą możliwość podróżowania, czy różne takie rzeczy. Jakoś nie wiem, czy to jemu wtedy też o to chodziło i tak sobie dobrał, czy to jakieś inne tam były powody, nie? Bo tam akurat jezioro było, czy co. No nie wiem, no, ale Można jakieś wnioski wyciągnąć, mi się wydaje. Dobra, a tak bardziej jakoś praktycznie jeszcze, albo nie praktycznie, jakoś tam chrześcijańsko tak bardziej wnioski wyciągnąć z tego, z tej koncepcji, że nie wiem, no jak chcecie sobie jakieś teologiczne wnioski wyciągać z tego, że Jezus mieszkał w Kafarnaum, no sobie wyciągnijcie, ale ja nie wiem jak, że to takie porównanie jakieś trzeba, że Kafarnaum naszą drogą duchową, nie, naszym domem duchowym powinno być zadupie, ale nie do końca zadupie. Czyli nie wiem, wyprowadź się z duchowego Nazaretu i wprowadź się do duchowego Kafarnaum, ale nie wprowadź się do duchowej Jerozolimy. To jakieś takie. Chcecie tak? No ja nie umiem, to przepraszam, to odwyk jest po ludzku, po pierwsze, a po drugie dla ludzi, co tak trzeźwo próbują myśleć, a nie szukają sobie jakichś duchowych porównań na każdym kroku. Więc jak ktoś chce coś wymyślić, niech sobie wymyśla. A to był odcinek po prostu o tym, gdzie Jezus mieszkał. Że może jakieś wnioski płyną, których ja jeszcze nie zauważyłem. To napisz w komentarzu i może coś odkryjemy sobie jeszcze z tego związanego z tym, że Jezus mieszka. W każdym razie ja pamiętam, tylko powiem, jak byłem mały, to w życiu nie słyszałem tego, że Jezus mógł mieszkać w Kafarnaum. Ja tylko słyszałem, że Nazaret i Nazaret i Nazaret. Dlaczego? No nie wiem, ale tak chyba ludziom się kojarzy, że tam matka mieszkała, tu wszystko się dookoła matki kręci w tym kraju. I może tak sobie jakoś wbili do głowy, że no przecież z mamą mieszkał. Nie, nie mieszkał z mamą, się od mamy szybko wyprowadził. No szybko, nie wiadomo kiedy dokładnie, ale jak zaczął coś robić swojego, to się wyniósł od mamy. Co jest akurat wnioskiem godnym naśladowania, uważam, tak. No, więc jak nikt nie mówił, że jakieś Kafarnaum było, że słyszałem taką nazwę, ale co on tam robił i po co to? A się okazuje, że mieszkał. <laughs> Więc nawet Jezus, co podróżuje i koczuje i wszędzie, jednak gdzieś musi mieszkać. Może to taki wniosek płynie. No. No i więcej nic nie mam do powiedzenia. W ogóle są wakacje, odwyki są rzadko, ale komentuj, pisz, co jeszcze, polecaj innym i dzięki wszystkim, którzy wspieracie ten projekt. Po wakacjach będzie już normalnie, a teraz sobie jadę na Ukrainę, na obóz dla dzieci do lat 12, czy coś takiego. Co ja tam robię, nie mam pojęcia, ale nie uciekam od wyzwań. Może będzie wyzwanie i będę gadać po rusku z dziećmi do lat 12. Po ludzku. Nie wiem. Ale będzie fajnie. Powiem wam, co było, jak było i co się ciekawego działo, bo to zawsze ciekawe. No. Ciekawe miejsce, ciekawi ludzie, w ogóle wszystko ciekawe. Fajnych wakacji. Do następnego.